Siema, witajcie w kolejnym odcinku z serii dla posiadaczy i właścicieli samochodów marki Ford Focus MK2 Lift. W dzisiejszym odcinku będzie powracające jak bumerang coś, czyli awaryjne otwieranie maski. Jak wiadomo, w Foce MK2, MK2 Lift, maska otwiera się kluczykiem. Bierzemy normalnie kluczyk, wkładamy go do zamka, odchylając znaczek. Przekręcamy najpierw w stronę przeciwną od ruchu wskazówek zegara, później zgodnie z ruchem wskazówek zegara i mamy maskę uniesioną. Możemy unieść, możemy otworzyć maskę i gitara. Ale niestety w Fordach jest taka przypadłość, że te mechanizmy się psują. I jak otworzyć maskę, jak się zepsuje ten mechanizm i niestety się nie otwiera? No jest możliwość. Zaraz Wam pokażę dokładnie jak. Zaraz Wam powiem, jakie będą przydatne narzędzia. Po pierwsze, z czego wynika problem? Problem wynika z tego, że bezpośrednio za znaczkiem tym uchylnym mamy zamek na klucz. Mamy po prostu wkładkę, która za pomocą cięgna plastikowego na sprężynie z dwoma kuleczkami na obydwu końcach sprzęga ze sobą mechanizm rygla, no i właśnie wkładkę. I teraz tak, najczęściej po prostu spada nam któraś kulka, albo się łamie plastik od wybieraka, od rygla i to jest najczęstszy problem. Co można zrobić w takiej sytuacji, jeżeli nam się niestety nie będzie chciała otworzyć maska, jeżeli będzie zatrzaśnięta? No, jest opcja, żeby się dostać. Najczęściej udaje się to bez jakichś szkód. Ewentualnie czasami wychodzi na to, że trzeba kupić te kołki rozporowe, które tutaj są. Jest ich bodajże 6 sztuk, z tego co dobrze pamiętam. Jeden jest tutaj w tym miejscu, drugi jest w tym miejscu. Tu plus minus jest trzeci, czwarty, piąty i szósty. <clears throat> Te dwa skrajne są mocowane do zderzaka przedniego do poszycia oraz pasa przedniego jednocześnie, a te górne tylko do pasa przedniego i do tego, powiedzmy, łapacza powietrza, deflektora, nie wiem jak to tam nazwać, Ford sobie lubi to różnie nazywać. Dobra, i teraz tak, jak się dobrać, co zrobić? Zobaczcie. Przejdziemy sobie bliżej, włączymy sobie światło i będziemy widzieli, albo może i nie. O, widzicie? Tutaj już spadło akurat z deflektora i mamy akurat tego wkręta. Widzicie czy nie widzicie? Widzicie. To jest jeden.
Tutaj jest drugi, trzeci, czwarty i w rogach tam, nie wiem, czy tu będziecie widzieć, piąty i z drugiej strony szósty. Trzeba po prostu się pozbyć tych wkrętów. Jak to najlepiej zrobić? Najlepiej jest to zrobić jakimś podważaczem autorytetów, na przykład takim. W tych trzeba wcisnąć do środka tą część wkręcaną. Wciskamy na chama, aż pójdzie. Jak już nam wejdzie, wyciskamy do góry. Bierzemy sobie coś płaskiego. Wyciskamy i powinien nam wyjść. Tak postępujemy z tymi wszystkimi czterema. Te dwa skrajne, które tu są, musimy mieć coś cieńszego do podważania i również wkładamy tak, żeby weszło nam właśnie w to miejsce, w którym jest ten kołek rozporowy i podnosimy, wyrywamy. Czekajcie, ja sobie może wezmę statyw, może się to uda nagrać, chociaż wątpię. Dobra, mam dwie ręce wolne. <clears throat> W takim razie mogę podważyć sobie to pod ten plastik. Wkładamy nasz podważacz. Stawiamy tak, żeby był pod kołkiem. Po prostu go po chamsku musimy wyrwać do góry. No niestety w tych bocznych inaczej nie damy rady. Tak to jest po prostu zrobione. Ewentualnie o, tym może będzie wygodniej. O, właśnie nam wyszedł. Wyskoczył. Jak widać, już mamy zrobiony jeden. I teraz musimy <clears throat> to samo zrobić z tymi, które pokazałem tutaj. O, dokładnie z tym. Wyciskamy go do góry. Możemy to też zrobić tutaj, wkładając to nad grillem. Wyciągamy nasz kołeczek. Czasami to troszeczkę jest niewdzięczne, no ale chodzi o to, żeby po prostu nie zrobić żadnych uszkodzeń niepotrzebnych. O, już nam wyszedł. Jeszcze pozostałe cztery kołki. Tutaj trzeci. No, obróć się, szmaciarzu.
Wcisnął nam się. No i można go wyrwać. Zrobię już to poza wizją i przejdziemy do następnych etapów. Dobra, tamte pośrednie już poszły. To teraz zostało już ostatnie. Tak jak pokazywałem, tak jak mamy nasz kołek, wkładamy, <clears throat> wyrywamy go po prostu tutaj na chama do góry. Te boczne akurat, no niestety nie da się inaczej, a te pośrednie wyjmujemy, tak żeby nam nie trzymały już grilla od góry. Teraz tak, jeżeli mamy już usunięte wszystkie nasze 6 kołków, co robimy? Bierzemy naszego grilla między, no tutaj w drugą dziurę od góry, łapiemy sobie w jakiś dziwny sposób i po prostu ciągniemy do przodu, dociskając tutaj dół z jednej i z drugiej strony. Powinien nam wyjść. Jeżeli nam wyjdzie, wkręty jak widać nam wylecą, całe te mocowania. I w takim przypadku wyciągamy już bez skrupułów naszego grilla, nie łamiąc go zazwyczaj. O, właśnie też już nam wyleciała kulka, więc nie pozostaje nic innego niż wyszarpać. O, nasze wkręty wyleciały i mamy dostęp do zamka. Już widzicie zamek. W takiej sytuacji, jeżeli już jest, bierzecie sobie, łapiecie tą kulkę, a właściwie to ten taki jakby haczyk tutaj, przekręcacie go w lewo, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, w prawo i maska otwarta. I w zasadzie już mamy po kłopocie. Mamy otwartą machę. Teraz zobaczcie, biorę grilla. W grillu mamy, tak jak mówiłem, 1, 2, 3, 4, 5, 6 takich oto kołków rozporowych na wkręcie i dwa mocowania, jedno, drugie, które wchodzą, jedno tu, drugie tu. Mamy nasz zamek razem z cięgnem, z tymi nieszczęsnymi kulkami, które się spadają, się wyrabiają i tak dalej, i tak dalej. Mamy nasz zameczek, który na otwieranie przekręcamy najpierw zgodnie, przeciwnie w stronę, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, później zgodnie i podnosimy. Jak widzicie, rygiel sobie chodzi, więc jest ok. Dobra, jeżeli chodzi o montaż, pierwsze co do góry nasze sprzęgiełko, naszą kulkę, naszego badyla. I teraz ustawiamy sobie plus minus tak grilla, Żeby pasowały zatrzaski na miejsca. O, wciskamy, złapał się. I kulkę odciągamy grilla. Nastawiamy tak, żeby wskoczyła. I już mamy połowę roboty za sobą. Teraz bierzemy ten plastik górny. Wkładamy go tutaj w tą przerwę w grillu, tą górną. Nasuwamy i możemy składać nasze kołki. Kołki, wiadomo, wciskamy. Możemy usunąć tą śrubkę najpierw. Wciskamy plastik. Jak jest śrubka, wciskamy, już jest zabezpieczone. Nie trzeba tego wkręcać wkrętakiem, wbrew pozorom. Generalnie one są jednorazowe, później Wam podam kod z Romixa, jaki jest tych kołeczków. One nie są drogie. Zestaw tam kosztuje dosłownie jakieś grosze, tam 10 sztuk chyba 6 zł czy coś takiego. Wkładamy wszystkie 6 sztuk. Oczywiście zgodnie z prawem Murphy'ego pewnikiem któreś nam gdzieś wpadną, jak mamy pampersa i będziemy musieli ich szukać, ale to już nie jest akurat istotą problemu w naszym przypadku. Się nie będziemy z tym bawić. Kolejny i kolejny. O, tutaj o właśnie jeszcze z wkrętem został. To sobie go wyciskamy jak poprzednio, aż nam wyjdzie. Wkładamy w otwór, wciskamy wkręta, mamy zabezpieczone. Teraz, jeżeli już mamy otwarte, możemy robić generalnie co chcemy. Najczęściej tak się dzieje zimą i ludzie mają problem właśnie, żeby podać jakiś tam prąd na akumulator. I to jest problemem. No i widzicie, już zrobione, działa. Smarujcie te zamki, smarujcie te przeguby, najlepiej dwusiarczkiem molibdenu. MOS 2 z Liqui Moly jest jak najbardziej tutaj polecany do tego. No i co? To by było na tyle. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to standardowo łapa w górę mile widziana. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a lubicie takie treści, to rozważcie jego subskrypcję. Jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość jeszcze w inny sposób, anonimowo na przykład, macie taką możliwość poprzez serwis BuyCoffee 2, czyli macie gdzieś link się pojawi, a jak nie, to będzie w opisie filmu. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zamykam maskę. Jeszcze sprawdzę, czy się będzie teraz otwierało, bo to jest dosyć istotna kwestia. Otwiera. Jest dobrze. No to trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!